Serdecznie zapraszam do odcinka 103 playlisty Mroczna Historia pod tytułem Potomkowie Ludu Kanaan, część 40. W poprzednim 102 odcinku opowiedziałem o Sumerach i ekspansji Akadyjczyków i Amorytów. W tym odcinku opowiem o Aramejczykach. Spróbujmy trochę poukładać kawałki puzli z potomkami synów Noego. Sumerowie pojawili się w południowej Mezopotamii pod koniec czwartego tysiąclecia przed naszą erą i według oficjalnej wersji byli przybyszami ze wschodu. Według mojej wersji Sumerowie powrócili do swojej kolebki, czyli do Mezopotamii, po opuszczeniu jej z powodu potopu. Akadyjczycy, czyli koczowniczy lud semicki, osiedlił się w trzecim tysiącleciu przed naszą erą we wschodniej Mezopotamii. Lud ten napadł na Sumerów, a ich król Sargon z Akadu w XXIV i XXIII wieku przed naszą erą podbił sumeryjskie miasta państwa. Powstało sumero-akadyjskie państwo trzeciej dynastii z Ur, które składało się z małych państewek walczących o dominację. W połowie trzeciego tysiąclecia przed naszą erą w Mezopotamii pojawili się Amoryci, potomkowie Kanana, syna Chama, syna Noego. To właśnie Hammurabi z dynastii amoryckiej, założony w 1830 roku przed naszą erą przez Sumu Abumoka, został władcą zwycięskiego Babilonu. Co prawda Sargon Wielki zajął większość Mezopotamii oraz część Lewantu, w tym ziemię Kanaan, ale wkrótce Amoryci powoli zaczęli przejmować władzę. Amoryta Shamshi-Adad w 1814 roku przed naszą erą założył pierwsze państwo asyryjskie. Jednakże założenie tego państwa oznaczałoby, że Asyria stała się imperium i na dodatek dzięki Amorytom. Nie mogli zgodzić się na to współcześni interpretatorzy historii, prawdopodobnie rzymskiego pochodzenia, i nazwali państwo Shamshi-Adada Królestwem Górnej Mezopotamii.
Proszę spojrzeć na dwie mapki. Mapka z lewej przedstawia obszar pierwszego państwa asyryjskiego założonego przez Amorytę Shamshi-Adada w 1814 roku przed naszą erą. A z prawej pokazane jest terytorium Asyrii pod koniec XIII wieku. Pomimo 5 wieków różnicy, oba zaznaczone obszary prawie się pokrywają. Po opanowaniu Mezopotamii Amoryci rozpoczęli ekspansję w kierunku ziemi Kanaan, ostatecznie dominując etnicznie w Syrii i Palestynie, stając się zagrożeniem dla późniejszych Izraelitów pretendujących do władzy obiecanej im przez Boga. Według tekstów amarneńskich z XIV wieku przed naszą erą, Amoryta Abdi Ashirt założył na północ od Fenicji państwo o nazwie Amuru. Czym były teksty amarneńskie lub tak zwane listy z Amarny? Otóż w 1887 roku odkryto w Tel el Amarna w Egipcie archiwum, składające się z 382 tekstów. Była to głównie korespondencja dyplomatyczna pomiędzy władcami Egiptu z XIV wieku przed naszą erą, Amenhotepa III i jego syna Amenhotepa IV, zwanego Echnatonem, z ich wasalami. W tamtym okresie Egiptowi były podporządkowane państwa z terenów Syropalestyny, Mezopotamii i Anatolii. Syropalestyna obejmowała ziemię dzisiejszego Izraela, Palestyny, Jordanii, Syrii i Libanu, czyli obejmowała również ziemię Kanaan. Anatolia była krainą historyczną w Turcji, obejmującą cały półwysep Azji Mniejszej i stanowiła około 2/3 współczesnego państwa tureckiego. Nazwa tej krainy, Anatolia, pochodzi od greckiego słowa Anatol, oznaczającego kraj wschodzącego słońca. Jednym z synów Sema był Aram i to jego potomków nazwano Aramejczykami. Prawdopodobnie pierwsze plemiona aramejskie nazywały się Achlamu i byli to koczownicy przebywający na terenie Półwyspu Arabskiego w pierwszej połowie drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Pierwsze wzmianki o plemionach Achlamu pojawiły się w mezopotamskich tekstach z XVIII wieku przed naszą erą. Według autorów tekstów przodkowie Aramejczyków, podobnie jak plemiona przodków Semitów Habiru, stanowiły zagrożenie dla ludności osiadłej.
Według inskrypcji asyryjskiego króla Salmanu Aszareda I Achlamu wraz z Hetytami wspierali Szatuarę II, władcę Hanigalbat, w jego powstaniu przeciw Asyryjczykom. W jednym z listów babilońskiego króla Kadaszman Enlila II znajduje się zapis, że Achlamu atakowali królewskich posłańców. Asyryjskie źródła z końca drugiego i początku pierwszego tysiąclecia przed naszą erą wiążą Achlamu z Aramejczykami. Asyryjski król Tukulti Apil Eszara I wspomina, że w pościgu za Achlamu Aramejczykami musiał przeprawiać się przez Eufrat, by w końcu pokonać ich w Amuru, w zachodniej Syrii, w Suchu nad środkowym Eufratem i w Babilonii. 28 razy walczyłem z Achlamu Aramejczykami. Kiedyś nawet dwukrotnie w ciągu roku przekroczyłem Eufrat. Pokonałem ich od Tadmuru po kraj Amuru, po Anatu w Suchu i aż po Rapiku, co leży w Karduniasz, to jest w Babilonii. Sprowadziłem łupy i ich dobra do mego miasta Aszur. Aramejczycy w drugim tysiącleciu przed naszą erą żyli na pustyniach na zachód od Mezopotamii i w XIII wieku utworzyli na terenach Syrii niewielkie państwa. Najpotężniejszym państwem Aramejczyków było Aram ze stolicą w Ibe, współczesnym Damaszku. W XI i X wieku przed naszą erą powstały kolejne państwa miasta, jak Bit Adini, Bit Bachiani i Bit Zamani. Jednakże żyzne ziemie Złotego Rogu na terenie Mezopotamii kusiły Aramejczyków, którzy wkrótce zaczęli się tam osiedlać. Państwa aramejskie zostały podbite w VIII wieku przed naszą erą przez Asyrię i tamtejsza ludność została rozproszona po całym Bliskim Wschodzie. Spowodowało to, że język aramejski stał się podstawowym językiem na terenach żyznego półksiężyca, z wyjątkiem Egiptu. Język sumeryjski był językiem martwym, a język akadyjski oparty na sumeryjskim piśmie klinowym nie spełniał wymagań ówczesnego świata. Języka aramejskiego używano na terenie Izraela, gdzie dominowały dialekty galilejski i judejski. Prawdopodobnie Jezus Chrystus i jego uczniowie posługiwali się zarówno aramejskim, jak i hebrajskim.
Niektóre fragmenty Starego Testamentu zostały spisane w aramejskim, jak również hebrajskim i greckim. Natomiast Nowy Testament napisano w języku greckim, z wyjątkiem Ewangelii Świętego Mateusza spisanej w języku aramejskim. Powstaje jednak pytanie, kim byli Asyryjczycy używający języka wrogich im plemion, zamieszkujący współcześnie Irak, Iran, południową Turcję i Syrię. Dziękuję za wsparcie kanału przez Buy Coffee To. Proszę nie zapominać o subskrypcjach, polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek 103, w którym opowiedziałem o Aramejczykach. Serdecznie zapraszam do odcinka 104 pod tytułem Potomkowie ludu Kanaan, część 41.